Hej, hej, dzień dobry z rana. Witam Was bardzo serdecznie w moim kolejnym daily vlogu. I moi drodzy, dzisiaj zapraszam Was na spędzenie ze mną dnia. E, Właśnie wróciłam z Tesco. Pokażę Wam tam takie dwa stoiska, gdzie zawsze się zaopatruję w chińszczyznę, czy jakieś, nie wiem, produkty do indyjskiego jedzenia. Tak, więc jeżeli macie ochotę zostać, pobyć ze mną, wypić kawkę ze mną, to zapraszam. Kupiłam tam takie drobiazgi, byłam też w Charity Shopie, ale w Charity Shopie dzisiaj nie było nic ciekawego. Jedynie co, to kupiłam kalendarz, to jak wrócę, to Wam pokażę. A dzieciaki w szkole, tylko tutaj te małe ze mną poszły, dziążki, także tyle. Także widzimy się za chwilę. W którymś filmiku Wam mówiłam o zasłonach, jakie kupiłam na internecie, bo chłopcy bardzo lubią, wiecie, te różne takie animowane bajki. Ja im kilka obrazków fajnych porobiłam, tylko po prostu tych ramek nie ma, nie mogę im powkładać. No i takie zasłony znalazłam właśnie na internecie. Bardzo się ucieszyli, bo oni bardzo lubią Hulka, wiecie, Captain America, tych całych Heroesów, Iron Man. Także nie pamiętam, ile ja dałam za te zasłony, ale nie były jakieś, wiecie, takie bardzo, bardzo drogie. Także bardzo się z tego powodu ucieszyli, jak zobaczyli, przyszli ze szkoły. Wczoraj powiesiłam im te zasłony, ale wiecie co, nie chciało mi się prasować. Przyznaję, że ja rzadko prasuję. Jeżeli gdzieś tam mam wyjść, to wtedy będę prasowała. Ale jak widzę taką stertę prasowania, to po prostu mnie to osłabia od razu na wstępie. Także zasłony są niewyprasowane, no ale chyba będę zmuszona, żeby je jednak wyprasować. Firanki to też raczej prasować trzeba. Ja na przykład jak firany wieszam, to zazwyczaj takie wilgotne, takie wilgotne, bo one wtedy się rozprostują fajnie. Nie krochmale firan, jak kiedyś to robiłam. Zależy też, z jakiego materiału są firanki, na przykład tiulowe, no tiulowych nie krochmale, takie jak to były kiedyś, taka firanka, firanka sztywna, mocna taka, to pamiętam zawsze u mnie w rodzinie się kupowało takie trójkąciki, taki, taki płyn do wybielania, nie ta, taki proszek, yy, trójkąciki taki jakby a la krochmal do firanek, coś takiego. I on też wybierał, wybielał te firany. Także piszcie, czy Wam się podobają te zasłony. No i już do Was przychodzę. No hej, hej, właśnie wróciłam. Jedna córa poszła spać na sofę, bo coś się w nocy dzisiaj budziła, nie najlepiej się czuła.
I teraz odsypia. A ta druga najedzona, przebrana, ząbki jej wychodzą, bidulce. Wiecie, posmarowałam jej tym żelem, ale jak jej nie przyjdzie, to będę musiała dać, wiecie, coś przeciwbólowego, jakiś, jakiś środek przeciwbólowy. No i tak, byłam w tym Tesco, nagrałam takie dosłownie króciutkie filmiki tam ze sklepu. Chodziło mi o to, że przy okazji mówię, bo szukałam coś do sushi, jakieś tam takie produkty, chciałam zobaczyć, w jakich cenach są azjatyckie, tak, czy, czy, czy kochani, jakieś indyjskie jedzenie, więc mówię, przy okazji Wam pokażę mniej więcej, co oni tutaj serwują na tych półeczkach. Wiecie, może mieszkacie w Anglii, to będziecie mniej więcej widzieć. Więc mówię, pokażę Wam jeszcze herbatki, jakie tutaj mają rodzaje tych, tych, tych lepszych herbat, właśnie tych marketowych, ale organicznych. Ja często się właśnie zaopatruję w te herbaty, szczególnie ta firma Pukka i te organiczne, to też zobaczycie na filmiku. No i kochani, co tam? Co się opłacało w Tesco? Opłacało się płyn micelarny, tylko teraz jest na dole ten płyn. Może mi się uda wkleić. Już nieraz widziałyście w filmikach moich, bo ja często pokazuję ten płyn micelarny. Simple, taka firma. I on, kochani, z siedmiu funtów jest przeceniony na trzy funty, więc bierzcie. Ja po nim nie mam żadnego uczulenia, żadnego podrażnienia oczu, spojówek, nic. A, wie, a wierzcie, że ja kiedyś byłam takim alergikiem, jeżeli chodzi o spojówki. Zawsze miałam załzawione oczy. Czy na jakieś pyłki byłam bardzo podatna, ale wcześniej to kojarzyłam też jako, że na przykład używam kosmetyków, że to przez to też, ale nie, ogólnie no, byłam uczulona na niektóre pyłki. Ale to się zmieniło z czasem, dlatego że zaczęłam pić aloes, który jest świetny i on mi usunął. Nic mi nie pomagało, żadne tabletki, jakieś tam, wiecie, mm, przeciw y, pyleniu i tak dalej, nic mi to nie pomagało, tylko na chwilę. A tak naprawdę całą tą przyczynę y, tego, tego, tej całej alergii właśnie usunął mi aloes do picia. Zrobiłam sobie teraz taką herbatkę, tutaj rozgrzewającą, w tym kubku Friends. Bardzo fajny ten kubek, naprawdę bardzo mi się podoba. No i już Wam pokażę, co kupiłam w Charity Shopie. W Charity Shopie chciałam nagrać taki filmik, pokazać Wam mniej więcej ten asortyment, co tam, jak to w ogóle w środku wygląda tutaj w Anglii, bo to troszeczkę się różni niż takie typowe lumpeksy w Polsce.
E, tutaj część rzeczy idzie po prostu na cele charytatywne. Ludzie oddają ciuchy, y, jakieś tam ozdoby, y, wiecie, do domu, jakieś tam inne rzeczy. I tylko taki króciutki fragmencik udało mi się nagrać, dlatego że córki mi nie dały. Niestety już musiałam wracać do domu, ale mówię, kupię sobie y, kalendarz na ścianę, bo już mi się skończył, był tylko na dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok. Nieraz są kalendarze dwa tysiące na przykład dwudziesty pierwszy z, z przełomem na dwa tysiące dwudziesty drugi. No ale ja akurat miałam taki na cały dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok. Więc kupiłam sobie mm, właśnie tam w Charity Shopie taki kalendarz, bo mogłam w sumie gdziekolwiek kupić, tak? Patrzyłam w Tesco, patrzyłam też w Factory Card. Factory Card nieraz fajne mają, ale powiem Wam, że ostatnimi czasy, jak y, zaczęłam chodzić do tych charity shopów, to po prostu y, niedawno w sumie pojawiły się kalendarze właśnie takie na ścianę i kartki takie na przykład y, okolicznościowe typu na urodziny, takie w stylu retro i vintage, tak, z lat takich sześćdziesiątych, pięćdziesiątych, dwudziestych i bardzo, bardzo lubię ten styl, tą klasę. I powiem Wam, że tu mi przykuł wzrok też cena też całkiem, całkiem niezła, powiem Wam, i y, też się raduję tym, że część z tych pieniędzy idzie na y, jakieś tam dona-, donation, y, co ja gadam, no na cele charytatywne. Także bardzo się cieszę. Zobaczcie, taki sobie kupiłam kalendarz na ścianę, taki z autkami starodawnymi. I zobaczcie cenę dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć na trzy dziewięćdziesiąt dziewięć. Z tyłu tak to wygląda. Fajne takie autka, sama bym chciała na takich jeździć. E, no, w ogóle to powiem Wam, że tutaj w Anglii jest kilka miejsc, gdzie robią takie pokazy starodawnych aut, ale nie tylko takich aut. Ale wiecie co? Jest taki, mm, często robią takie pokazy, nie wiem czy teraz to jest, ale jak ja tutaj zaczynałam w Anglii swoją przygodę, to byłam w takim miasteczku Masham, odwiedziłam takie miasteczko i tam był pokaz, y, przeróżne ciuchcie, wiecie, y, takie pociągi starodawne z lat tysiąc dziewięćset na przykład dziesiąty, wiecie, zarąbista kolekcja takich, takich właśnie pociągów, zarąbiście. Naprawdę byłam zachwycona. Szkoda, że wtedy akurat nie miałam, że nie otworzyłam wtedy, no, YouTube'a. Widocznie jeszcze nie byłam na to gotowa na tyle. Ale to jest osobny temat do obgadania. I moi drodzy, na pewno jakbym była kiedyś na takim pokazie, to nagram taki filmik i Wam po prostu udostępnię, bo musicie troszeczkę Anglii też zobaczyć.
Z każdej strony. I te ciemne strony, i te dobre strony, wiecie. No, to kupiłam. Cieszę się naprawdę. Bardzo dobra cena. Ja muszę mieć zawsze kalendarz. Jest to niezbędna rzecz w moim domu. Tam zawsze sobie zaznaczam jakieś tam wydarzenia najważniejsze, resztę sobie notuję wszystko w takim weekly planner, w takim tygodniowym planerku, zeszyciku, kajeciku, czy tam jak wolicie. No, także zaraz Wam y, pokażę, y, co tam w Tesco było. W Tesco powiem Wam, oprócz tego płynu micelarnego, co było naprawdę w dobrej cenie, super, to jeszcze był olej kokosowy, sto procent naturalny, e, raw, raw sto procent i organiczny. W dobrej cenie, pięć funtów. Zobaczycie to na filmiku zaraz. Bo jeszcze też były za trzy, za cztery funty takie mniejsze słoiczki organiczne, ale mm, wiecie, ja lubię takie, jak to mówią, nierafinowane. Takie, na przykład jak olej rafinowany, to on jest oczyszczony, tak? Eee, no, no dobra, to nie będę na ten temat gadać, sami zobaczycie. Eee, no i co? Jeszcze tu widzę, jakaś paczka mi przyszła. Co to mi za paczka przyszła? Zaraz muszę zobaczyć, bo to Misiek mówi, że jakaś paczka przyszła. On to co chwilę coś zamawia. A, jakieś spodnie przyszły. Spodnie sobie zamówił, czarne jakieś. Czarne spodnie sobie zamówił. Na internecie jakieś z firmy Denim. Zaraz zobaczę te spodnie. Ja muszę sobie jakieś czarne kupić. Nie mam. Takie kupowałam ostatnio, ale rozszerzyłam się, wiecie. Przed porodem byłam troszkę węższa w biodrach. Niestety kości się rozrastają. O, takie zwykłe, najzwyklejsze męskie dżinsy. Denim. To jest firma Denim. O, taka firma Denim. Ja lubię z, Denim, z firmy Denim bardzo dużo rzeczy takich. Bluzy, koszule, dżinsy. No. Także tyle. Jeżeli Wam się ten filmik spodobał, to bardzo się cieszę. Nie mam dzisiaj makijażu, nie chciało mi się robić za dużo, wiecie, pierdzielenia się z tym. Później jak już wrócę ze szkoły, to sobie włosy umyję, zrobię sobie jakiś peeling, maseczkę. Przede wszystkim dam dzieciom obiad. Obiad już mam podszykowany, także tylko podgrzać. No i co, będę sobie dzisiaj sprzątała trochę w domku.
Chłopakom wymiotłam, odkurzyłam, parownikiem przejechałam po dywanie, żeby te wszystkie kurze, to wszystko, wiecie, zmiotło. Bardzo lubię parownik. Świetny jest parownik, naprawdę kupcie sobie, bo to zaoszczędza przede wszystkim czasu, przede wszystkim chemii, po resztą nie musicie chemii używać, która jest trująca, tylko zwykłą parą przejeżdżacie. Nawet można zasłony sobie parownikiem. O właśnie, parownikiem sobie przejadę te zasłony. Nie będę musiała prasować, tylko, mm, tylko tym parownikiem przejadę. To one się rozprostują. Także spoko. Naprawdę parownik jest świetny, jak macie jakąś tapicerkę, e, jakieś stare okna, jakieś szczeliny, gdzie ciężko jest ręcznie tam dotrzeć szczoteczkami, jakimiś sprzętami, to jedziesz parownikiem. Oczywiście nie wszystko się nadaje do parownika, prawda, bo to jest jednak wysoka temperatura, to jest minimum siedemdziesiąt stopni Celsjusza, więc nie wszystko się kwalifikuje. Panele akurat, no raczej, ja wiem, że ludzie y, tym parownikiem sobie przejeżdżają panele, ale ja szczerze mówiąc nie używam do paneli, y, bo mogą się rozejść te panele, wiecie. Do kafelek jak najbardziej. No. Do jakichś takich twardych sprzętów, y, których para nie uszkodzi. No. Także dywany super się odświeża. Y, taką drugą młodość taki dywan y, może, wiecie, dostać. No, dobra, kochani, może Wam nawet pokażę ten parownik dzisiaj w tym filmiku. Dobra, to nic. E, oglądajcie, subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie i zostańcie ze mną na dłużej. E, bardzo się cieszę, że jesteście. Pozdrawiam Was, życzę udanego dzionka i smacznej kawki lub herbatki. No nic, papa. Chodź, Hanusia, co robimy teraz? Teraz kładziemy tutaj, tak? I co teraz się robi? Gdzie są bananki? Gdzie są bananki? Tu są bananki, tak? I teraz tutaj naciśnij. O! No. Cyk. I mamy. O, thank you. A to jest właśnie stoisko azjatyckie i tutaj są dwa moje ulubione mleczka kokosowe. Z tym, że te w puszkach, one mają więcej chemii, a te tutaj, kochani, obok, te w formie kostki, one są dużo lepsze, bo są naturalne. Też widzę, że w dobrej cenie za pięć funtów jest no, olej kokosowy naturalny, sto procent organiczny.
Nierafinowane, super, super, naprawdę dobra cena. Muszę powiedzieć Miśkowi, żeby zrobił takie większe zakupy. Dzisiaj się tylko rozejrzałam mniej więcej, co bym chciała. Także będziemy robić niedługo sushi. Może nawet Wam pokażę, jak robię sushi. Zobaczymy. E, tutaj są też takie krakersy prawns, to znaczy takie, Boże, krewetkowe. Krewetkowe i to one są dobre do sosów, do dań takich właśnie chińskich, azjatyckich. A tutaj są sosy moje takie ulubione. Nudelsy, to są takie suche nudelsy. Ja raczej kupuję takie już gotowe tylko do podgrzania, ale te też są nie, niezłe w sumie. No, przyprawy przeróżne. Muszę Wam kiedyś, wiecie, więcej czasu spędzić nad tym i wytłumaczyć, co do czego stosuję. Myślę, że Wam się taka wiadomość przyda. Tutaj też już widzę, że pustki są niesamowite. Naprawdę coraz więcej rzeczy zaczyna brakować na półkach. Tutaj są takie indyjskie rzeczy już. Tam są takie chipsy. O, te chipsy na przykład używam do hinduskich sosów z ryżem, chicken masala, chicken curry, jakieś tam jeszcze inne. Macza się te, te płaty właśnie w tym. Tutaj są też gotowe sosy, ale ja gotowych sosów nie używam raczej. To tylko w takich awaryjnych sytuacjach. Raczej wolę robić sama takie sosy. Także tak. Tutaj są moje ulubione herbatki organiczne z firmy Pukka i jeszcze z innych firm. Tutaj te herbatki akurat miałam. Gorąco polecam. Nie wszystko co prawda miałam. Nie miałam tej cleanse, czyli tej oczyszczającej, ale też nie miałam tutaj tej wanili, wanilia chai i tej cynamonowej. I jeszcze nie miałam, kochani, tej czerwonej. Mm. Muszę sobie przyjść i coś powybierać na spokojnie. Dzieci mi dzisiaj nie dadzą niestety. No a to jest moja ulubiona herbata czarna. Bardzo ją lubię i za trzy funty, jeżeli macie tą y, Club Card, tą kartę stałego klienta. osiemdziesiąt pensów, no to się opłaca mniej. osiemdziesiąt pensów, prawie funt mniej. To jest, to jest dużo, naprawdę. No i jeszcze tutaj ta Twinings też lubię, ale ona już nie jest orga-, organiczna. Także tak, to by było w sumie na tyle, kochani. A tutaj są moje ulubione płyny do płukania ubrań. Lubię z firmy Comfort. Jest to troszkę tańsza firma niż Lenor, ale naprawdę ma mocne i piękne zapachy. No Lenor oczywiście króluje, ale niekoniecznie, bo są nieraz właśnie te z Comfort i one są tańsze, a do-, lepsze. A tu Hania sobie pije tymbark. Wybrała sobie dzisiaj tymbark soczek.
Musiałam jej bidulce włosy obciąć, bo takiego kołtuna zrobiła na głowie, nie dało się tego odkręcić. Po prostu gdzieś palcami robiła sobie takie zakrętasy i tak gdzieś zakręciła. A to jest mój przekaz na dzisiejszy dzień z tym barku, um, że kochani, um, szczęście jest tuż za rogiem. <laughs> Także fajnie, ucieszyłam się. A to jest Charity Shop, kochani. Ale naprawdę dzisiaj nie było zbyt wielu rzeczy. Tak to się prezentuje wszystko na półeczkach. Naprawdę to jest mój ulubiony Charity Shop. Bardzo, bardzo chętnie tam zaglądam. Fajne były, ale miały plamy i jakieś takie rysy na dnie, więc nie fajnie się to prezentowało. No, sami widzicie, co tutaj jest ciekawego. Nieraz to naprawdę takie skarby można znaleźć. Takie skarby to, to te czarne świeczniki to są, wiecie, okultystyczne. Ktoś dał. Eee, o, takie lustra. O, to lustro jest bardzo fajne, naprawdę. Bardzo mi się podoba to lustro, ale ja mam lustra. Trzy lustra mam w domu, więc ileż tego? Jak będę miała swój dom, to dopiero kupię. E, tutaj są jakieś lampki, jakieś obrazki. Ten obraz jest fajny, ale to nie był taki, wiecie, ręcznie malowany. A to są słodyczki dzieci. Tak. No i to jest mój najlepszy przyjaciel. Naprawdę bardzo serdecznie polecam. Ta firma też jest dobra, to jest włoska firma. Nie są to tanie sprzęty, ale wiecie co? E, zwróci Wam się czas cenny. E, nie będziecie musieli używać żadnej chemii, a to jest bardzo ważne. Tu ma przeróżne końcówki, to jeszcze nie są wszystkie końcówki. Mm, jeszcze tam są takie inne do czyszczenia, takie szczoteczki malutkie. E, to jest oczywiście końcówka do okien, jakbyście chcieli, czy do luster.